Dziękuję bardzo. Dziękuję. Tadeusz. E, witam serdecznie wszystkim. Nazywa, nazywam się Michał Toczyłowski. Bardzo mi miło tutaj e, Państwa widzieć i, i do Państwa przemawiać. E, ja bym chciał powiedzieć o, o florze bakteryjnej, o probiotykach. To, co tutaj Tadeusz mówił, jest bardzo ważne. Mianowicie zsiadłe mleko, w ogóle bakterie są bardzo ważne. Tylko musicie Państwo wiedzieć, że wśród, wśród bakterii są bakterie, które wchodzą z naszym pożywieniem, jak bakterie, które wchodzą z kiszoną kapustą, e, odpowiadają za trawienie tej kiszonej kapusty. Bakterie, które wchodzą z ogórkami zakiszonymi, odpowiadają za spożycie, zjedzenie tych ogórków. Za dwa dni tych bakterii już nie mamy. One tylko odpowiadają za strawienie tego pożywienia. Tak samo jak większość probiotyków, które spożywamy, odpowiadają za pomoc w trawieniu. Są jednak bakterie, o których niewiele się mówi. Ja już e, kilka razy miałem okazję tutaj e, z Państwem być, występować w wielu programach. E, Jest to bakteria Narine, ale jest jeszcze bakteria jedna, o której e, bardzo mało się mówi. Ja też bardzo mało o tym mówiłem i dzisiaj Państwu powiem. Jest to bakteria E. coli. E. coli Nissle tysiąc dziewięćset siedemnaście. Nas bakterią E. coli się straszy. Jednak, żebyście wiedzieli, że bakteria E. coli to jest ta patogenna i jest bakteria E. coli niepatogenna, to jest właśnie bakteria Nissle tysiąc dziewięćset siedemnaście. Ona jest przez Friedricha Nielsena, niemieckiego profesora, wyizolowana w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. Od tego roku jest znana, przebadana bardzo szeroko, jednak tych badań nie dopuszcza się za bardzo do widoczności, e, widoczności, że tak powiem, lekarzy, ponieważ większość le- lekarzy nawet nie wie o istnieniu takiej bakterii i że można ją stosować w leczeniu. E, W Polsce jest taka agencja ochrony, e, oceny technicznej e, lekarstw i różnych technologii medycznych. E, I ta agencja e, wydała rekomendację na tą bakterię E. coli w momencie, kiedy w przypadku poważnych schorzeń jelit, także nie myślcie, że jeśli nie macie poważnych schorzeń, to ta bakteria wam nie jest potrzebna, ale w przypadku poważnych schorzeń jelit typu choroba leśniowskiego Crohna, czyli wszelkiego rodzaju połączone są choroby jelit łącznie z alergią tutaj, tam brak jest tej bakterii. Ale idąc dalej, ta rekomendacja mówi o tym, że W momencie, kiedy leczenie mesalazyną, czyli środkiem chemicznym, nie daje rezultatów, na specjalne zamówienie Ministerstwa Zdrowia sprowadzana jest właśnie ta bakteria E. coli z zagranicy. Więc są to produkty, które są tylko w Polsce dostępne na specjalne zamówienie Ministerstwa Zdrowia. Nam się udało taki produkt właśnie z naszego zakładu armeńskiego sprowadzić do Polski. On jest zarejestrowany, na początku był zarejestrowany jako suplement, ale bardzo szybko Sanepid nam e, zakazał sprzedaży tego w postaci suplementu. E, z racji, że jest tam bakteria E. coli, którą podano, że to jest bakteria kałowa i tak dalej. Oni w ogóle nie, e, pismo, które e, no, przedstawili, no, było bardzo fajne, e, ponieważ pokazało, że w ogóle nie wiedzą o istnieniu dwóch bakterii E. coli. E, I musieliśmy niestety ten produkt wycofać ze sprzedaży. Wprowadziliśmy go jako wyrób medyczny, udało nam się go zarejestrować. Jest tutaj, pokażę jak to wygląda, to się nazywa Narum Forte, czerwone opakowanie. I on jako wyrób medyczny jest w Polsce sprzedawany jako jedyny produkt, który ma tą właśnie bakterię E. coli. W czym jest ważna ta bakteria E. coli? Ona, tak samo jak bakteria Narine, ma adhezję do ścianek jelita. Ona przykleja się do tych ścianek. Czym grubsze ścianki, tym jelito jest bardziej szczelne i tym jelito lepiej może wytworzyć te kosmki jelitowe. W tym one mogą bardziej wysunąć się, mogą bardziej się jak gdyby e, no nie namnażać, ale e, mogą e, rekonstruować siebie, swoje, swoją, swoją e, tą długość, powiększać się, dzięki czemu zwiększamy wchłanialność jelita, dzięki czemu też zatrzymujemy toksyny, które nie dostają się do naszego układu krwionośnego. Bardzo wiele osób zadaje pytanie, dlaczego brzuch wychodzi, dlaczego jakieś tam problemy zdrowotne, wypryski, różne inne rzeczy. To wszystko jest związane z tym, że rozszczelnia się jelito. I tutaj musimy zwrócić uwagę na to, że te rozszczelnienie związane jest przede wszystkim oczywiście z pożywieniem, które spożywamy na co dzień, ale też z tym, że brakuje właśnie tej bakterii, bądź nasycenia tą bakterią. Tylko ni jedno nie załatwi drugiego. Jeśli nie zadbamy o pożywienie, jeśli nie zadbamy na, o, o dietę, o to, żeby oczyścić najpierw te jelita, to sama bakteria też nie pomoże, proszę Państwa. I musicie wiedzieć o jeszcze jednej rzeczy, co jest bardzo ważne, że nasze jelita to jest czterysta do sześciuset metrów kwadratowych, czyli to jest więcej niż boisko piłkarskie. Teraz proszę sobie wyobrazić, że na tym boisku piłkarskim wysypujemy jedną kapsułkę.
No, możemy sobie wyobrazić, co to jest. Kapsułka proszku wysypana na boisku piłkarskim. To jest nic. Tak samo jest z naszymi jelitami. Dlatego ja bardzo często y, ludzie, jeśli podchodzą i mówią, proszę mi jedno opakowanie na próbę dać, ja mówię, niech pani tego nie kupuje, bo to szkoda pani pieniędzy jednego opakowania. To nie chodzi o te pięćdziesiąt złotych, czy ona to kupi, czy, czy ta osoba to kupi, czy nie kupi, tylko szkoda tych pieniędzy, bo niestety, ale proces naprawy jelit to jest proces długotrwały. To jest proces miesięcy, a nawet lat. Żebyście wiedzieli, że um, no, y, nie chcę tu przechodzić w tematy, które, że tak powiem, nie dotyczą może aż tak bardzo tego spotkania, ale choroby tego typu jak autyzm są leczone probiotykami, ale to potrzebuje lat i odpowiednich oczywiście jeszcze zastosowań, odpowiednich innych elementów dołożonych, ale to potrzebuje lat. Tak samo jest z naszymi jelitami. Więc musimy zadbać o nasze pożywienie i tutaj to, co Tadeusz mówi, to, co wszyscy tutaj mówią w koło, o tym, żeby to pożywienie było w miarę ekologiczne, nieprzetworzone, żeby nie szkodziło nam, a pomagało. I teraz dołączając do tego pożywienia produkt, który ma w sobie, tak jak ten, właśnie tą bakterię Narinę, która zwiększa o siedemdziesiąt procent przyswajalność wszystkiego, czego spożywamy, które ma bakterię E. coli Nissle tysiąc dziewięćset siedemnaście, która robi tą otoczkę, ma adhezję do ścianek jelita, zresztą Narine też ma adhezję do ścianek jelita, bo to są dwie bakterie, które mają adhezję do ścianek jelitowych. I te dwie bakterie, które żyją ze sobą w symbiozie, jak się okazało w jelicie, bo Narine zabija tą patogenną bakterię E. coli, to jest bardzo ciekawe, ale to z tą dobrą bakterią E. coli żyje w symbiozie, jak dwaj przyjaciele. Oni siebie wspomagają. Tak jak pokazały badania, ta bakteria E. coli, ona razem z bakterią Narine robi się dwu, trzykrotnie bardziej ruchliwa. To pokazuje, że one ze sobą po prostu żyją, współdziałają, one siebie potrzebują. I dlatego powstał właśnie taki produkt piętnaście lat temu, daleko w Armenii. Te produkty, które wszystkie sprzedajemy, pochodzą z Armenii, wszystkie są tam produkowane z oryginalną bakterią Narine. I polecam, jeśli Państwo będą chcieli sobie pomóc, żeby wiedzieć o tym, że jest taki produkt, który zadba o uszczelnienie jelit. Jeśli chodzi jeszcze o bakterię E. coli, to nie tylko uszczelnienie, ale tam wytwarzane są kolicyny, różne inne substancje, które odpo- odpowiadają za naszą odporność. Też w wielu e, badaniach e, pokazywane jest, ale nie jest to potwierdzone, działanie tej bakterii, które ma kierunek taki, że tak powiem, przeciwnowotworowy. Jednak nie jest to potwierdzone w badaniach. To, co jest potwierdzone, to mamy choroba Crohna W wielu krajach, w Kanadzie to są alergie, to są jeszcze nieszczelne jelita i to wszystko dotyczy tego, co oficjalnie medycyna potwierdza. Jednak w każdym przypadku najpierw jest leczenie farmakologiczne, czyli chemiczne. Żeby to podsumować i krótko, bo Tadeusz zaraz przyjdzie, będzie mnie poganiał, i krótko powiedzieć, to w dalekiej Armenii, Rosji nie ma czegoś takiego jak te choroby. Starzy lekarze nie znają czegoś takiego jak te choroby. Jedna z lekarek mówi, ja wiem o tym, że u was w Polsce, rozmawiając ze mną, mówi, u was w Polsce, w Europie Zachodniej, w Niemczech, bo mam tam córkę w Niemczech, tam się nazywa właśnie to choroba Crohna, to, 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 różne choroby. A u nas, wie pan, mnie uczono, że to jest dysbakterioza. To jest po prostu brak dobrych probiotyków. Tylko należy je połączyć oczywiście z dobrym pożywieniem. Oczywiście też to, co Tadeusz mówił, z kwaśnym mlekiem, z siadłym mlekiem, to, co pan doktor Jaśkowski mówi o, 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 o kwaśnym mleku, to wszystko jest bardzo ważne, tylko tam nie dostaniemy tej bakterii, która jest nazywana y, bakterią kałową, która ma główne zadanie przy przeszczepach kału, co jest y, dzisiaj o tym się mówi oczywiście, ale to jest technologicznie bardzo drogie, czyli przeszczepy kału, czyli od zdrowego człowieka jest brany kał i tam jest właśnie pod głównym piedestałem jest właśnie ta bakteria E. coli, Nissle tysiąc dziewięćset siedemnaście, która została właśnie wyizolowana w trakcie działań wojennych w Niemczech, w Niemczech, kiedy bardzo dużo osób wracało z frontu z różnymi chorobami jelitowymi poważnymi, których się nie dało leczyć dostępnymi ziołami ani innymi preparatami. Bo nie jesteśmy w stanie, są przypadki, kiedy po prostu już te podstawowe produkty nie pomagają. Wtedy jest właśnie e, taki produkt i chciałbym, żebyście o nim wiedzieli. Szczelne jelita, uszczelnianie jelit, naprawa jelit, pomoc e, w przypadku alergii, w przypadku poważnych e, chorób jelit, to jest właśnie produkt, który, się, e, który ma w sobie bakterię E. coli żywą, bakterię Narinę i bakterię Bifidum. Czy są jakieś pytania? Proszę bardzo.
Jeżeli chodzi właśnie o kwestię trawienia, u mnie jest taki swoisty niedosyt polegający na tym, że według mojej wiedzy żołądek ma za zadanie poprzez wyso- znaczy niskie P H i dużą kwaśność zlikwidować wszystkie bakterie w czasie trawienia w żołądku. No to w jaki sposób, bo tego nie wiem po prostu, w jaki sposób te bakterie, które są pozytywne, przedostają się przez tą barierę?
Już tłumaczę. Pytanie, pytanie jest pana takie, w jaki sposób bakterie pozytywne te przedostaną się, jeśli u jego jest P H dwa i pół kwaśne. Już tłumaczę, więc bakteria Narine Tutaj nie jest kłopotem dla bakterii Narine, ponieważ ona jest mega produktem pod tym względem, że nie boi się pH dwa i pół kwasowości. Ale ogólnie produkt jest, już Tadeusz idzie, więc już ja kończę. Produkt jest zapakowany w kapsułkę jedyną na świecie, najlepszej firmy francuskiej Capsule Gel, która chroni bakterię przed tym, żeby ona nie dostała się do kwasu żołądkowego, ponieważ bakteria E. coli będzie taką bakterią, która może zginąć w kwasie żołądkowym. I w tym momencie kapsułka przedostaje się do jelit i tam dopiero się rozkłada. To jest certyfikowana kapsułka najwyższej klasy, najwyższej jakości.
Stosuje się na czczo czy podczas jedzenia?
Stosuje się albo przed jedzeniem, albo po jedzeniu. piętnaście do dwudziestu minut. Jak komu odpowiada, zalecenie mamy przed jedzeniem, ale niektórzy ludzie po jedzeniu lepiej się czują, mają lepsze samopoczucie, jeśli przyjmują. Czy jest jeszcze jakieś pytanie?
No to ciąg dalszy, to jak te wszystkie jogurciki przechodzą przez żołądek z bakteriami niepożytecznymi?
Większość bakterii, które się dostaje do naszego żołądka, ginie po minucie, dwóch minutach.
No właśnie.
Bakteria, e, bakteria Narine jest najbardziej wytrzymałą, żyje do pół godziny. Bakteria E. coli prawdopodobnie, nie wiem, nie znam czasu y, bakterii E. coli, ale ona na pewno nie żyje tak długo. Y, więc dla, jak one się przedostają? One są paszą dla nas w tym momencie, jeśli przechodzą. Część z tych bakterii dostaje się do naszego układu, bo w tym momencie tak czy inaczej otwiera się, część się przedostanie, ale duża część jest po prostu jako dobrej jakości pasza.
Ilość.
Mówiąc tak po zwierzęcemu.
Dziękuję.